Pięć kolekcjonerskich roślin, których jeszcze nie masz.
Numer jeden oczywiście pnącze Syngonium Aureum Yellow Variegata. Ponadczasowa roślina o niesamowitym wybarwieniu liści. Każdy liść wygląda bardzo indywidualnie. Drugą pozycję zajmuje Maranta leuconera kerchowiana. Bardzo delikatna roślina, ale łatwa w uprawie, przewieszająca się. Każdy liść ma bardzo dużo jasnych łatek, także bez problemu dacie sobie z nią rady. Kolejną, trzecią pozycję zajmuje Monstera Adansonii Yellow Variegata z żółtymi przebarwieniami. Piękna roślina, wiosną będzie gnała do przodu niczym ogier. Kolejną rośliną jest Stromante, czwarta pozycja Stromante Trio Star. Roślina popularna, łatwo dostępna we wszystkich sklepach, łatwa do podziału i do rozmnażania. Każdy sobie z nią bez problemu poradzi. I piątą pozycję zajmuje Aspidistria. Aspidistria variegata.